Siema, tu Bober. Witaj, Bobraku, na moim kanale Wielki Bober na YouTubie, gdzie nagrywam serię jak budować konto od zera w D2R Resurrected. Jeśli podobają Ci się moje filmy, zostaw suba, lajka i napisz coś w komentarzu. Wchodzimy naszym paladynem Smiterem do czwartego aktu. Myślę, że wiesz, co się działo w poprzednich odcinkach. Lecimy prosto przed siebie. Oj, bardzo słabo. Tu 30 tysięcy jest. Lecimy prosto przed siebie, żeby jak najszybciej pójść na balarany i wbijać po prostu expa. Najprawdopodobniej może i nawet na P8, czyli bardzo, bardzo szybko będzie to bardzo szybkie ekspienie, dużo szybsze niż czarodziejka MF, która chyba na P1 tylko ekspiła, nie dawała tam więcej, nie było rady sensu, nie było sensu więcej ustawiać. Natomiast ten paladyn no na normalu zrobił 3 balarany i wbił 3 razy 3 poziomy, więc wygląda to bardzo dobrze. Mamy bardzo dobre tempo. No i tego paladyna tak naprawdę ekspimy do tego 70, nie wiem, 5 poziomu i później dobijemy później lecimy przez cały hell. Bardzo podobna będzie taktyka, czyli wszystko przebiec. I jak dojdziemy do bala, to tam ewentualnie jakieś dobijemy ten 80. I 80 poziom jest wystarczający, żeby już robić Ubery. No, zobaczymy, jak będą szły balarany, nie? Może 8-5 wbijemy, żeby dla komfortu mieć tam te dodatkowe 25 punktów do rozdania i 5 skilli. Wy jak będziecie grali na swoim singlu i korzystali z tych moich rad, to myślę, że podobnie. No, da radę zrobić na 7-5 te Ubery, na 75. Po prostu będzie troszkę mniej statystyk, ale tak naprawdę robienie Uberów nie zależy od tam... To, czy macie 600 życia, czy 650, dużej różnicy nie robi. Tam jest po prostu specjalna taktyka, którą trzeba zastosować. Jeśli, że tak powiem, dobrze się wgryziecie w bossy, to jesteście to zrobić naprawdę bez sprzętu, co będę chciał wam pokazać, no i na właśnie niskim poziomie. Ale że robiąc, jak już zaczniecie, jak się już zrobicie ten reset i zrobicie tego Smitera, To przynajmniej ja nie chcę później znowu wracać na Hammera, robić kolejny reset, bo już jeden zrobiłem, zaraz później będę robił drugi właśnie na Smitera, no i zostanie jeden. Więc później trzeba by było szukać tych esencji na tokeny. Więc jak już zrobię tego Smitera, to on już tym Smiterem zostanie chyba do końca. No i dlatego chciałbym ten, dla komfortu mojego, ten 8.5 mieć. Myślę, że może tak to będzie. Zobaczymy. Myślę, że 80 minimum. Tutaj jest przejście, ale szukamy tu jeszcze Izuala na równinie rozpaczy. Może gdzieś tu, albo tu będzie. Raczej tam na dole po lewej. Przebiegamy to wszystko. Tutaj będzie Izu. Jest. Gdzieś tutaj jest. Jest. No i tak, te zjawy zginą od młotków. No i Izual. Chwila, moment i gotowe.
Za mało many.
No i porobione. Bez skazy, bez skazy. Tu jakieś poty, coś tam rzucił.
Jak ktoś niegdyś tak święty może upaść tak nisko?
No rusz się, rzesz. I szukamy rzeki.
Jestem przeciążony.
Tutaj korbacz. Dobra, jest rzeka. 12 do życia, za mało. To wychodzi 4 na slot. Kosa.
No i tu też przebiegamy, robimy kuźnię i szybki Diablo. Tu chyba będzie przejście, tak jest. Co to jest za tarcza? Ciężka to nie. Tu jest jeszcze jakieś przejście. Dobra, tu mamy questa na kuźnię. Po drodze, fajnie. Już chciałem lecieć na górę.
Twa dusza zasili piekielną kuźnię.
Hefasto. Schodzi ładnie. Oj, ale też mocno bije.
Jestem przeciążony.
Tutaj sobie wybijmy te moby, żeby nie przeszkadzały. No, na koszmarze nie będzie tu jakiejś super, super runy. Ale możecie obstawić w komentarzu, co będzie. Tu jeszcze dużo potworów wybijmy. No, nasrało tymi robakami. Dobra, chodźmy już tu. Dobra, runka. No tak. Szal. No, nic specjalnego. Lecimy prosto na Diablo. A no i skilla jeszcze trzeba odebrać. Tu sobie skoczę. Nie tutaj. No dobra, to czyli tam na dół. Pierścionek 10 do energii, słaby. Przebijamy się. O, tu było przejście, ok. Ale dobrze, że nie zauważyłem, bo musiałbym się później cofać na kuźnię, taki kawał.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Po drodze też się parę poziomów widzę wbija. Dobra, tu już jest to przejście. Życie, wigor. 28 ładunków jeszcze. No i dobra, tutaj sobie możemy poskakać trochę. Na tej lasce też mamy ustawione, że bijemy z młotka, ale tak o hop, hop. Jeszcze jeden skok i jesteśmy. A, nawet już jesteśmy, dobra. No i tak. Też chcę to jak najszybciej zrobić, więc jeśli nie będę musiał walczyć, to staram się ominąć tą walkę, ale tu widzę jest, coś się dzieje. Jednak trzeba się trochę pobić z nimi. Pojorna zbroja. Dobra, tych już olewam. Tu jest długie przejście, czyli lecimy dalej na wprost, bo po przekątnej będzie krótkie przejście. Udało się, tak jest. Tutaj save te... Chłopce ducha wywalił. Dobra, tu jest dużo miejsca, fajnie można to wybijać. Sukcesywnie do przodu. Tutaj już wezyr, wizjer odpalony. Wszystko zabite, padł. Cyk, cyk. Lecimy na Sejsa. Sejs odpalony. Mógłbym tam tepnąć od razu na niego, ale jak widzicie, tu już nie jest tak kolorowo. Więc lepiej zrobić to może tutaj już odrobinę powoli. No, a szybko padają. Ale Sejs potrafi też przywalić, o, tak jak widać nawet. Dobra, już padł. Ciężkie rękawice. Mogą być ciekawe. Młota nie chcę, to weźmiemy. O, pierścień sprawdźmy. I ostatnia pieczęć. Tutaj palą nas.
Ten jeszcze da trochę mikstur, ok. No i tutaj tak. Odpalamy i kręcimy. Jest git. Kolczasta tarcza, zwoje. Za mało trochę tych resów. Niby fajne, ale za mało. Tutaj na truciznę tylko to też jest za mało. No i tu odpalam i one giną. I mamy Diablo. Powinno być git.
Potrzebuję many.
Dobra, ogólnie tu jest taki... Jest na niego trik, jak stoimy bardzo blisko, to on tym płomieniem, tym takim laserem jakby, nie trafia nas. On się, ten laser... Oj, źle stoi akurat. Ale jak stoimy naprawdę bardzo blisko niego, to on tym laserem nas nie może trafić. Ale i tak już pada. Dobra, leży. Żółta, złota spisa. To będzie coś warte. Chris, jest jeszcze miejsce, dobra.
Panowanie Mrocznej Trójcy.
Tak jest. Kolejny poziom. Wigor.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Tutaj jeszcze te dwa skille. No i tak, Wigor jest już zmaksowany. Młotki są tak. I tutaj tak, młotki mają już 1000 i teraz będziemy dawali w koncentrację. Jak damy jeden punkt, to z 1000 robi się 1000. Coś mały ten bonus. Nie aktualizuje się. Dlaczego? Aha, dobra, bo to nie, koncentracja nie pokazuje. Tutaj dopiero widać w obrażeniach. Normalnie młotek bije za 1000, ale z koncentracją 1800. Tak, obrażenia tutaj nam podbija i to ostro. Normalnie 1000, 1800. Jest git. No i tutaj kończymy czwarty akt. Bardzo szybko przechodzimy tą grę. Zaraz robimy akt piąty i expimy do 7.5. Dzięki i do next.